Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów Bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Piętnasty rozdział Łukasza to jest, jak mówią niektórzy, Ewangelia w Ewangelii. <clears throat> Kryje w sobie bardzo, bardzo wiele myśli. To, co dzisiaj mnie uderzyło, to jest takie napięcie między tym, co jest osobiste, a tym, co jest wspólnototwórcze. Bardzo osobiste, indywidualne jest nawrócenie.
Nawrócenie zawsze się dokonuje w takim spotkaniu jeden do jeden. Chrystus nawraca ludzi w ten sposób, że idzie za każdym i mu się objawia, i mu się daje poznać. O, to tu bardzo pięknie z Ewangelią uzupełnia się pierwsze czytanie, gdzie Paweł już z pewnej odległości czasowej dokonuje refleksji nad swoim nawróceniem. I mówi, że wszystko zostawił ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa. To, co nawróciło Pawła, to było poznanie Jezusa Chrystusa i takie poznanie, które, w którym Jezus go znalazł. Nie? Jezus go znalazł. Tak jak ten pasterz, tak jak ta kobieta. Znalazł zgubioną owcę, znalazł zgubio-, zgubioną drachmę. Znalazł go. I kiedy go poznał, wszystko stało się nieważne, wszystko inne. Więc nawrócenie jest przede wszystkim owocem tego spotkania, w którym Jezus znajduje człowieka i daje mu się poznać. To można by bardzo długo pewnie tę myśl ciągnąć i rozważać. Natomiast ja chciałem na co innego zwrócić uwagę, że kiedy to nawrócenie się dokona, kiedy owca zostaje znaleziona, przyniesiona do domu, kiedy drachma zostaje znaleziona, to i gospodarz, i, znaczy i pasterz, i, i, i gospodyni zachowują się tak samo. To znaczy sprasza. Sprasza przyjaciół i sąsiadów pasterz, a kobieta sprasza przyjaciółki i sąsiadki. Tam jest takie słowo syg kaleo, czyli dosłownie zwołuje razem. I, i, i święty Hieronim też to ładnie przetłumaczył, konwokat, nie? Czyli zwołuje razem, zwołuje do wspólnoty, to znaczy i pasterz, i kobieta nie chodzą osobno po swoich przyjaciołach i, i nie mówią im każdemu na ucho, o, znalazłem owcę, nie? Albo o, znalazłem drachmę, znowu mam dziesięć. Nie. Zwołują razem i, i tu widać, jak wydarzenie nawrócenia kogokolwiek, jednego człowieka, wydarzenie nawrócenia jest wspólnototwórcze, jest tym, co naprawdę buduje Kościół.
I Kościół buduje radość z nawrócenia jednego człowieka. Właśnie wokół takiego wydarzenia budowany jest Kościół. To wydarzenie jest dla wszystkich, żeby się ucieszyli razem. To znaczy wtedy też odkrywają, czym są, jaką są wspólnotą jako Kościół. To nie jest wcale takie oczywiste, może brzmi oczywiście, ale takie oczywiste nie jest, bo oczywiste to są zupełnie inne postawy. Że my mamy poczucie, że będziemy bardziej sobą, jak niektórzy mówią, zostaniemy oczyszczeni, plewy odpadną, ludzie se pójdą, niech nas zostanie mała grupka. Taka radość, taka radość właśnie trochę faryzejska, szemrali przeciw niemu. Z kim on jada? Kogo on przyjmuje? Nie, taka radość nie buduje Kościoła, taka radość buduje sektę. Sektę. Grupkę doskonałych, którzy w ogóle gdzieś się rozmijają z działaniem Boga. Kościół jest budowany radością z nawrócenia jednego człowieka. Kościół buduje się wokół tej, tego wydarzenia. Buduje się właśnie, to jest to, co Franciszek nazywa Ewangelii Gaudium. Nie? Właśnie radość Ewangelii w wydarzeniu. Ewangelii w wydarzeniu. Oczywiście, że to jest, to, to ma swój wymiar także w drugą stronę, to znaczy ten, ta przyniesiona owca potrzebuje wspólnoty, która się z niej cieszy. Ta odnaleziona drachma potrzebuje wspólnoty, która się z niej cieszy. To może najpiękniej widać w takim tekście, no, który Kościół czytał zawsze w Wielkim Poście, pokazując, na, na czym polega zbawienie, czyli wskrzeszenie Łazarza. Nie? Chrystus wyprowadza Łazarza z grobu. Nikt z nas nie potrafi tego zrobić. Nikt z nas nie potrafi tego zrobić. Tak naprawdę nikt z nas nie potrafi nawrócić drugiego człowieka. To się dokonuje w spotkaniu Jezusa z człowiekiem. Najwyższa wartość poznania Jezusa Chrystusa. On się objawia. On znalazł człowieka, poszedł za nim pod Damaszek.
Znalazł człowieka, pokazał mu siebie. Ale jak Jezus wyprowadza Łazarza z grobu, to zaraz potem mówi do tych, którzy są obok: rozwiążcie go, po, pozwólcie mu chodzić. Jest coś, co ta wspólnota ma do wykonania. Szawła, któremu się pokazał, zaraz odesłał: idź do Damaszku, tam ci powiedzą, co masz robić. Jest wspólnota. Muszą być ludzie, którzy się ucieszyli z tej odnalezionej owcy i drachmy. Szaweł trafił na takich ludzi, na Ananiasza, na Barnabę, trafił na takich ludzi. I Kościół został zbudowany tym odnalezieniem Szawła, człowieka głęboko pogubionego, nie? Tak sobie myślałem dziś, siedząc nad tą Ewangelią. Tak wielokrotnie jesteśmy takim, takim smutnym kościołem. Nie? Siedzą, głowy pozwieszane. Smutny Kościół, bo no, ta Ewangelia pokazuje, z czego się cieszyć, nie? I co jest prawdziwą radością w Kościele, to prawdziwą radością, która nas buduje, scala, tworzy jako Kościół, jest radość z tego, że Jezus nawrócił konkretnego człowieka. Że Jezus nawrócił konkretnego człowieka. Zbiera razem. Nie? Kościół się zbiera wokół tego. Kościół się zbiera jako Kościół, jako wspólnota pełna radości. Tak się Kościół tworzy. Cieszcie się ze mną. Amen.